Rozpoczynamy dziś nowy projekt. Nie spotykamy się co prawda w naszej przedszkolnej sali, na dywanie, ale mam nadzieję, że film ten rozbudzi Waszą ciekawość i zachęci do wspólnej zabawy. Spójrzcie. Przygotowałam dla Was kilka przedmiotów. Czy wiecie, co to takiego? Przyjrzyjcie się uważnie. Jest ich sześć. Policzmy je razem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zauważyliście pewnie, że nie są one takie same. Różnią się wielkością i kształtem. Ale co to takiego? Pewnie część z Was odgadła, że są to magnesy. Magnesy, czyli przedmioty wykonane z żelaza i stali, posiadające pewną tajemniczą moc. Jaką? Zaraz się przekonacie. Przyjrzyjmy się teraz poszczególnym magnesom. Te długie i wąskie, czyli pierwsze w naszej grupie, nazywamy magnesami sztabkowymi. Powtórzcie. Magnesy sztabkowe. Inne, wygięte jak końska podkowa, czyli drugie w naszej grupie, nazywane są magnesami podkowiastymi. Powtórzcie. Magnesy podkowiaste. Magnesy mogą mieć także kształt pierścieni i przypominać nieco talerzy, jak te ostatnie. Magnesy różnią się więc kształtem. Ale zauważyliście pewnie, że kolejna różnica dotyczy ich wielkości. Mamy magnesy duże i magnesy małe. Chciałabym teraz, żebyście spojrzeli na pary naszych magnesów i powiedzieli, który z nich jest duży, a który mały. Mogą pomóc Wam w tym rodzice. Do dzieła.
Pamiętacie, że powiedziałam, że magnesy posiadają pewną tajemniczą moc? Ta moc sprawia, że mogą przyciągać pewne przedmioty, nazywane przedmiotami magnetycznymi. Ale nie są to wszystkie przedmioty. Popatrzcie. Na stole zebrałam kilka przedmiotów, które znalazłam u siebie w domu. Postarajmy się je razem nazwać. Gotowi? Więc zaczynamy. Ołówek, spinacz do papieru, zakrętka od słoika, kartka, śrubka, słoik, rękawiczka, łyżeczka. Wezmę teraz do ręki magnes i zobaczymy, na które z nich zadziała magiczna siła. Obserwujcie uważnie. Teraz spróbujmy posegregować przedmioty na te magnetyczne, czyli takie, które magnes przyciąga, i niemagnetyczne, czyli takie, których magnes nigdy nie przyciągnie. Magnetyczne są spinacz, zakrętka od słoika, śrubka, i łyżeczka. Niemagnetyczne to ołówek, kartka, słoik i rękawiczka. Jeden mały magnes, a ma taką niezwykłą moc. A czy wy macie w domu jakiś magnes? Zapytajcie rodziców. Może uda wam się wspólnie przeprowadzić podobne doświadczenie. Miłej zabawy!